Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i mam dzisiaj dla Was materiał informujący na temat kolejnego wyzwania, czyli tych gier zimowych i igrzyska zimowe, i zaczynamy już od 1 lutego nową fazę i będzie to faza Bravo i podam Wam tutaj akurat w tym materiale, jakie nagrody będziemy mogli zgarnąć. Myślę, że przez ten cały okres, który już mieliśmy za sobą, wszyscy zdobyli te punkty wymagane, a było chyba tam ich 500 musieliśmy zdobyć, tak? Tak jest, przynajmniej w tej teraz będzie również 500 do zdobycia. No i myślę, że wszyscy dali radę bez żadnego problemu zdobyć, wykonać wszystkie te akurat misje tak zwane osobiste i przechodzimy do kolejnej fazy. Będzie to faza oczywiście Bravo i teraz zobaczmy, jakie nagrody Wargaming nam tutaj serwuje. Za pierwsze, drugie, trzecie mamy... Aha, i jeszcze najważniejsza rzecz. Zobaczcie, Wargaming coraz częściej pokazuje nam, że posiadanie konta premium, oczywiście nie jest to konieczne, żeby wykonać akurat te fazy, ale o co chodzi tutaj? Pokazuje nam, że posiadacze konta premium mają dodatkowe nagrody i to w sumie już coraz lepsze zaczynają te nagrody być, z tego względu, że choćby nawet zobaczcie na to, zaraz wam pokażę, o tutaj. Nie jest to może jakieś nie wiadomo co, ale w każdym razie może są fanatycy emblemów i gracz, który posiada konto premium, dostanie taki oto właśnie emblemat, który będzie mógł sobie przyczepić na czołgu, zainstalować i tak dalej, i tak dalej. A gracz, który nie posiada konta premium, niestety takiego emblemu nie dostanie. Kolejna rzecz, gdzie mamy dalej? Czekajcie, tu. Kolejny emblem. To są na razie, słuchajcie, to są na razie emblemy. Co będzie dalej? Trudno powiedzieć. Mamy jeszcze jedną, będzie jeszcze jedna faza, czyli Charlie, gdzie będzie ona rozgrywana w marcu i kto wie, co dalej Wargaming wprowadzi. Zobaczcie, tu są kolejne emblemy. Moim zdaniem fajnie było, gdybyśmy mogli na dany pojazd zdobywać również specjalne camo. Również by to było naprawdę coś fantastycznego dla tych, którzy wspierają Wargaming, którzy chcą, aby gra się rozwijała, tym samym sposobem wspierają Wargaming. Można było powiedzieć pewne podziękowania ze strony akurat firmy tym graczom, którzy akurat właśnie dokładają się do tego, żeby gra była coraz lepsza. Oczywiście ci, co nie kupują, to jest tylko i wyłącznie ich sprawa, wcale nie muszą, gra jest oczywiście darmowa, tak więc mimo wszystko również zdobywamy jakieś nagrody i zaraz Wam pokażę, jakie one są. I znowu mamy aż 30 wyzwań i tak, zaczynając od pierwszego musimy zdobyć 5 punktów, jest 25 tysięcy kredytów, później mamy wyzwanie drugie, mamy zdobyć 10 punktów i tutaj dostajemy, ci co nie posiadają konta premium dostają 25 tysięcy kredytów, a ci co posiadają 60 tysięcy kredytów. Ktoś by zapytał, hincul, znaczy ktoś by powiedział, hincul, tutaj to się akurat sumuje, czyli mamy 60 i 25, czyli 85. Nie, dzisiaj akurat zapytałem Wargaming, czy tak jest. Niestety, ale tak nie jest, tylko jest po prostu tak, że tu już tabelka nam podaje dla posiadaczy konta premium ile dostaną, a ci co nie posiadają konta premium ile dostaną. Tak więc ci co posiadają, to nie jest tak, że dostaniemy 85 razem, tylko dostaniemy 60 tysięcy kredytów. Kolejne wyzwanie, trzecie i tak dalej, i tak dalej. Co nas najbardziej będzie, słuchajcie, interesowało? No mamy znowu złoto i tak jak posiadacz konta premium dostanie 250 sztuk złota, no to ci co nie posiadają konta, czyli dostaną 50 sztuk złota. Lecimy dalej. Słuchajcie, bardzo, bardzo podobne są, można powiedzieć, nagrody, tak jak patrzę, no z tymi wcześniejszymi, z tą wcześniejszą fazą, czyli z fazą alfą. Mamy ogólnie do zrobienia wyzwań jest chyba 30, tak jest, zobaczmy na już to ostatnie, tak jest, 30, finałowa, 500 punktów potrzebujemy łącznego i gracze, którzy posiadają konto premium, dostaną bańkę, czyli milion kredytów. Tu mamy doświadczenie, boosty, nie boosty dla załogi, do srebra. Słuchajcie, jest tego naprawdę cała masa. Plus do tego ci gracze, którzy posiadają konto premium, dostają emblematy, no i na koniec jeszcze medal. Kolejna rzecz, co nas bardzo interesuje, w wcześniejszej fazie, czyli w fazie alfa, mieliśmy expa dodatkowego w każdej bitwie. Również to zostaje i będzie przez cały miesiąc, czyli przez luty mamy dodatkowe razy 2 expa, czyli doświadczenie do każdego pojazdu. Słuchajcie, jest to niesamowity plus, no bo ci, co expią pojazdy, ci, co robią, ogólnie właśnie starają się odkryć dziesiątki, no to tu jest naprawdę niesamowity zastrzyk. I teraz tak, słuchajcie, ta pierwsza faza alfa, którą już zrobiliśmy, mamy, jeżeli pojazd się pojawi w grze, bo o niego walczymy, pojawi się w sklepie, czyli Thunderbolta, mamy Mamy 50% zniżki. Po fazie drugiej, czyli ta, która nam się zacznie, czyli faza Bravo, będziemy mogli nabyć pojazd ze zniżką 75%, a już w tej trzeciej fazie, gdzie będzie ona w marcu, będziemy mieli również te misje do wykonania, pojazd dostaniemy zupełnie za darmo. Słuchajcie, nic tylko grać i to wszystko. Tu mamy jeszcze podane ikonki, co to jest, te nagrody, jak one wyglądają, są opisane. Tak to mniej więcej wszystko wygląda. Ja powiem Wam szczerze, patrząc ogólnie właśnie na te nagrody, emblemy, fajnie było również, gdyby Wargaming nam skórki, tak jak było zaprezentowane to na PC-cie, pamiętacie, gdzie z tych skrzynek mogli gracze nabywać i na przykład na Heavy, na T57 Heavy była skórka specjalna, na ISA 7. Kto wie, słuchajcie, może i na konsoli coś takiego Wargaming pomyśli i wprowadzi. To by było naprawdę no coś niesamowitego, gdy moglibyśmy sobie na przykład nasz ulubiony pojazd ubrać tak, jakbyśmy na przykład chcieli. Również tak samo na przykład ci gracze, którzy zdobywali T34 z wyzwania z Twitchowego, tak, i mieliśmy specjalny kamuflaż. Również moim zdaniem jakby Wargaming wprowadził kamuflaże specjalne dla właśnie choćby nawet tych graczy, którzy posiadają konto premium. Na pewno by była bardzo fajna sprawa. Słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach, postaram się Wam odpowiedzieć. Tak więc zaczynamy już od 1 lutego, trwa do 4 marca ten event i musimy po prostu zdobyć te 500 punktów, a to nie jest naprawdę żaden problem. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!